Siema, cześć wszystkim. Jesteśmy na kolejnej inwestycji, o której opowie nam człowiek, którego już znacie, Piotrek.
Piotrek. Witam. Dzisiaj zaczynamy zabawę na nowej inwestycji. Jest to chyba najfajniejsza inwestycja w Polsce ze względu na to, że mamy basenik, prawda, jak tu widać, sanitariaty, które musimy podpiąć, cały obóz, kemping, hamaki i wszystkie fajne udogodnienia, jak to przystało na wakacje. Dzisiaj na początek zajęliśmy się zabawą z podłączeniem pompy basenowej, żeby sobie zagrzać wodę. Podłączyliśmy mocny filtr piaskowy z mocną pompą. Będziemy czyścić basen, żeby można w nim trochę popływać. A w następnych dniach zaczniemy się bawić z instalacjami wewnętrznymi w domku.
Tam taki dość duży syf w tym basenie, nie wiem, czy to widać, no, będzie na filmie. Ale co, podłączyliśmy filtr, znaczy właśnie...
Na razie zrobiliśmy wstępne podłączenie pompy basenowej plus filtr piaskowy, mocna pompa obiegowa. I za chwilę to poukładamy, żeby jakoś to sensownie było użytkowo wygodne. No i zaczniemy grzać basen.
Czyli co, tutaj mamy, co to jest właściwie? To jest filtr, tak?
Filtr piaskowy, dokładnie, basenowy.
Piaskowy. Podłączenie wydaje się bardzo proste, no wystarczy się nie pomylić, tak?
Dokładnie. Na zewnątrz mamy pompę ciepła, na razie ją wstępnie puściliśmy. Możemy zobaczyć, co się dzieje.
Zobaczmy, jak wygląda ta pompa.
To jest nasza pompa basenowa. Na razie się włączyła. Temperatura jest 24 stopnie. Zaraz coś sprawdzę.
Opowiedzmy coś może o konstrukcji tego namiotu, bo to nie zaczęliśmy od tego.
No jest to fajna kopuła wykonana z drzewa i obita grubą folią.
Tak, coś takiego jak do uprawy pomidorów.
Można powiedzieć, mała szklarnia. Sam nie wiem, co o tym sądzić. Na razie się trzyma, wiatry wytrzymuje.
No, zobaczymy.
Będzie fajna rzecz.
Taki mamy widoczek. Dosyć fajny. Tam nasze obozowisko. <clears throat> I co, zaczynamy. No pewnie każdy z Was zacząłby robotę od podłączenia basenu, prawda?
No zgadza się.
<laughs> Także jak to będzie już zrobione,
Nie. W dniu jutrzejszym startujemy już z pracami. Będziemy zaczynać powoli od na początek rozkładania rekuperacji, Później styropian, jedna warstwa. Na styropianie będziemy podłączać jeszcze ciepłą, zimną wodę użytkową, spinać właściwie. Puszczać główne rury do rozdzielaczy z pompy ciepła. Dalej dokładać dalej styropian, później podłogówka, rekuperacja i tak aż do końca. No, kręcisz, Damianie?
Moment. Cześć.
Cześć.
My drugi dzień walczymy z basenem. Niestety filtr piaskowy nie dał rady.
Piaskowy.
Ja tu pokażę, jak to wygląda. Dalej jest kupa syfu na dnie. I wpadliśmy, właściwie Piotrek wpadł na pomysł, żeby wykonać filtr samemu.
Wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić własny filtr. Zrobiliśmy dodatkowy filtr wstępny, który składa się z warstw włókniny i keramzytu.
Powiedz od początku, jak on jest zbudowany może, co? Na samym dole jest taka...
Od góry w pokrywce jest przyłącze, czyli będzie woda pobierana z basenu. W środku mamy zrobione warstwy po kolei, powiedzmy, na przemian włókniny i keramzytu. Jest tych warstw włókniny, nie wiem, około 10 i drobne i cienkie warstwy keramzytu. No i później mamy na dole wypływ wody do pompy i dalej lecimy na nasz filtr piaskowy. Okazało się, że basen jest tak mocno zabrudzony, że filtr piaskowy po chwili działania tak naprawdę z powrotem zaczął wrzucać nam syf do basenu. Nie był w stanie odebrać tej ilości brudu. I liczymy na to, że nasz filtr dodatkowy załatwi sprawę i zaraz go odpalimy i zobaczymy, co się będzie działo.
Dobra, odpalamy filtr i zdajemy relację, czy to w ogóle zadziałało i czy taki filtr ma rację bytu.
Dokładnie.
Dzięki. Wydaje się, że nasz filtr działa.
Pokaż nam tu jeszcze, jakie mamy super urządzenie.
Mamy takie urządzenie do czyszczenia dna basenu, czyli taką szczotę. No i lecimy z tym. No, wiadro zmienia kolor. Jest prawie czarne. Także wygląda na to, że patent zadziałał. No i co, czyścimy. Miejmy nadzieję, że wszystko się uda.
Minęło od włączenia filtra około może 15 minut. W tym momencie filtr jest całkowicie czarny. Wydaje nam się, że już nie ma co dalej filtrować, tylko trzeba wymienić wkłady. I zaraz to zrobimy. Zobaczymy, co w tym filtrze się podziało.
No już woda wygląda trochę lepiej.
O kurwa.
Niestety nadal jest zielona. I trochę osadu jest. Dobra, chłopaki niosą nasz prowizoryczny, można powiedzieć, filtr. Ale
Dobra, postaw.
wydaje się, że robotę zrobił.
No, patrząc na to, że wczoraj całą noc chodził filtr piaskowy i nie zrobił żadnego efektu. I po kilku minutach mamy odsączone masakrę. Trzymaj się pan.
No proszę.
Spuść, bo i tak musimy go wymyć, nowe warstwy włożyć. Oto co zebraliśmy.
Ale jaja.
Zresztą wywalmy to wszystko. A nie, bo
Ale jaja. Czy ta włóknina się nadaje do użytku ponownego?
jak nam się skończy, to będziemy próbować ją regenerować, ale na tą chwilę wydaje mi się, że nie ma sensu jej ruszać. Musielibyśmy ją dobrze wypłukać. Ale tak jak widać, głównie poszło, czyli mogliśmy dalej filtrować, bo zobacz, cały syf zebrał się u góry i na bokach.
Cały syf zabrał się u góry.
Ale nie, no dobra, damy kolejne warstwy, zobaczymy. Czyli tak jak widać, musimy coś jeszcze udoskonalić. A chociaż nie, środkiem też jest wyczyszczone na maksa. Aha, te boki to są w sumie załamania pionowe, nie? Bo zobacz, środki są całe ubrudzone, nie? Mogliśmy chyba jeszcze dłużej trochę podtrzymać nasz filtr, bo nie wygląda... Nie no, najniższa warstwa, zobacz, jaka jest cała. Myślę, że śmiało mogliśmy jeszcze podtrzymać. No i dobra. Keramzyt przepłuczemy, nowe damy nowe włókniny.
I lecimy dalej.
Jeszcze raz.
I lecimy dalej.
Lecimy dalej. Ewentualnie też spróbujemy wypłukać, zobaczymy, jaki będzie efekt wypłukania. Sorry. Dobra, chłopaki, bo dzwoni skład. Styropian chyba jedzie, także może się weźmiemy za normalną robotę. <laughs>
Co się stało do chuja?
O, strasznie mi coś energii odebrało, wiesz?
No mi też właśnie.
Nie mam kurwa siły mówić. Strasznie mi umordował ten basen.
Kończymy zabawę z basenem. Nasze rozwiązanie, nasz filtr sprawdził się bardzo dobrze. Pokażę, jak to wygląda.
Basen został wyczyszczony. 4 filtracje i jest taki efekt
No i co, czekamy na inwestora. Ma przyjechać dzisiaj wieczorem. Jutro przyjedzie do nas i namówię go, żeby popływał w tym kajaku. Bo w sumie po to sobie ten basen wybudował, zrobił, ułożył. Jak zwał, tak zwał. No to co? Dzięki za oglądanie i oglądajcie kolejne etapy wykonywania instalacji w tamtym oto domu.
naszej budowy.
Basen gotowy. Pokażemy inwestora w trakcie zabawy.
Jak Andrzej nogami pracujesz w momencie, jak się kładziesz? W ogóle nie pracuję. Nie?
Jest, mamy to! Mamy to! <laughs>
Cokolwiek zrobić potem.
Co tam, Piotrek, powiesz o tym wszystkim?
No co? Piątek jest, 12, jedziemy do domu. <laughs> Ileż można pracować? 5 dni basen czyści?
Wszyscy zadowoleni.
Szczepan, pakuj się, jedziemy. Wrócimy we wtorek. Chodźcie, chłopaki. Nie, jedziemy. Ale we wtorek skoczę tu do tego kajaku.